W kilku reklamach zagrałeś, a jest coś, czego byś nie, nie zareklamował?
To zależy od pieniędzy, wydaje mi się.
Jest coś takiego, że jest przypałowe, ale mówią, panie Rafale, trzy miliony.
Spoko.
I robisz? Ale to jest dildo, to jest dildo.
Myślę... E, o, reklama dildo myślę byłaby fajna. E, bo, bo na pewno byłoby na, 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 na jaju, <laughs> chciałem powiedzieć.
Na pewno byśmy to jakoś na jaja rozegrali.
Myślę, myślę, że akurat reklama dildo byłaby, byłaby śmieszna, bo e, nie dałoby się zrobić reklamy dildo serio, bo by tego telewizja nie puściła. E, wiesz, no, reklama robi się dla kasy mm, i jakby e, ci celebryci, aktorzy, którzy mówią, że tam e, e, robią reklamę z powodu wyższych albo że ich reklama miała artystyczny wyraz, to jest o kantu, o, o kant dupy potu, co tak, że wierzę, że to była taka ciekawa.
Mówią tak? Są tacy?
Nie ma, kurwa, reklamę robi się dla, dla kasy. Albo ma się szczęście i reklama jest fajna, na przykład tak jak Castoramę kiedyś robiłem i ona polegała na takim piętnastosekundowym żarcie. Albo ma się nieszczęście, robi się reklamę masła, które zazwyczaj są nudne, e, albo, albo proszku do prania. Mm, ale to jest, myślę, kwestia pieniędzy. Kiedyś, pamiętam w latach dziewięćdziesiątych, jak zaczęły się reklamy w Polsce, no to tam część aktorów, e, na przykład typu Zbigniew Zapasiewicz, e, świętej pamięć coś, mówili, że to w ogóle jest tragedia, to jest skandal i jak można. E, Jedna aktorka nawet e, zrobiła reklamę Harlekina, była, pamiętacie takie książki Harlekin, tak, tak, i była taka reklama Harlekina i ona miała potem przerąbane w, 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 w środowisku, absolutnie, o, dokładnie.
Była cała seria. Wszyscy się masturbowali przy niej.
I po latach dwudziestu paru to tak się zmieniło, że jak się gada prywatnie z aktorami, którzy mówią, Jezu, jakbym jakąś reklamkę złapał, to jest pół dnia roboty, masz pieniądze na rok, jest święty spokój.
Na rok aż tak płacą?
No, to zależy od, od, od pozycji, ale, ale myślę, że, że, że można spokojnie. Znaczy, zależy jak żyjesz w ten rok.
No.
Czy masz wynajęte mieszkanie, czy, czy masz namiot. E, e, na targu, albo pałac Gierzu, ale, ale, ale więc, więc teraz e, już to nie ma z tym, nie ma z tym absolutnie obciachu.
<laughs> Albo jakiś pałac w Zgierzu cygański. Miałeś scenę, że jest, no to panie Rafale, akcja! I ty, uh, uh, i cały plan.
Mia... Sceny dymania nie miałem niestety. E, e, nie miałem. E, kumple mieli e, i opowiadali, jak to jest, więc, więc mogę wam powiedzieć. Mi opowiadał Piotrek Adamczyk, że jak miał scenę, miał scenę erotyczną, mieli scenę dymania z koleżanką, to, to on... E, to oni najpierw wypili ćwiartkę, żeby w ogóle się, się przemóc. No bo, słuchajcie, no, to, to, nie są, to nie są normalne rzeczy, to nie jest wcale...
No tak. No, no to ja sobie nie jestem w stanie tego wyobrazić.
Stary, to nie jest, to nie jest fajne, tak? Dzień dobry, cześć, Andrzej, Bożena, proszę. <laughs> No, no nie, to, to jest, to...
No tak.
A jeszcze musi wyglądać naturalnie.
I dubli ze dwanaście.
Ja miałem... Pierwsza moja scena erotyczna to była na studiach. dziesięć lat starsza ode mnie e, dziewczyna, mieliśmy się...
Myślałem, że powiesz facet.
<laughs> Mieliśmy się całować językiem.
<laughs>
Ja byłem przera- absolutnie przerażony. Piliśmy, piliśmy szampana i wypiliśmy go tak dalej, że ja byłem e, wstawiony po prostu i rzeczywiście to pomogło.
Mhm.
E, to pomogło, no, no i tam się całowaliśmy, ale dla mnie to była absolutna trauma.
I czułeś jej język? Czy że miziacie się językami?
Ja, nie, ja nic nie czułem, stary.
Aha.
Ja, ja równie dobrze mógł...
To ładnie się narąbałeś tym szampanem.
Ja, ja równie dobrze mógł szufladę wylizać i podzielić na komicy.
Yeah.
No stary, ja byłem... Ja byłem, ja byłem, ja byłem tak, tak, tak.
Rafał Rutkowski, no to jest Rafał Rutkowski, no to jest szuflada, no.